Jestem gotowa na spotkanie swojej przyszłości, panie DeMille.
I'm ready for my future now, Mr. DeMille.
Zagadki przyszłości.
Buenos días. ¿Habla usted español?
Odcinek 22. Komputerowy świat. Prezentuje Jeff Goldblum.
The future is where we will spend the rest of our lives.
Przyszłość jest tam, gdzie spędzimy resztę naszego życia.
Computers.
Komputery.
We love them, we hate them.
Kochamy je i nienawidzimy.
The fact is, it's getting harder and harder to remember when computers weren't every place, doing work we used to do.
Faktem jest jednak, że coraz trudniej jest nam sobie wyobrazić, żeby ich w jakichś miejscach nie było. Szybko się do nich przyzwyczailiśmy.
So what are these things, computers?
Czym właściwie są komputery?
Are they smarter than we are?
Czy są od nas mądrzejsze i sprytniejsze? Czy zostaną naszymi najlepszymi przyjaciółmi?
Are they becoming our new best friends?
Czy będziemy współpracować z nimi, czy też komputery staną się naszymi szefami i będą nas kontrolować?
In the future, will computers remain our coworkers? Or will they take control and become our bosses?
W końcu to tylko maszyny, prawda?
I mean, computers are just machines, aren't they?
How you doing?
Jak się masz?
I think that there is a fascination with computer technology at the moment.
Wydaje mi się, że przeżywamy właśnie okres fascynacji techniką komputerową.
This is my computer right here.
To jest mój komputer.
You see it closes, it beeps when you close it.
Popatrz, kiedy go wyłączam, to piszczy.
This is my computer, a Toshiba color monitor, 150 megabytes.
To Toshiba z kolorowym monitorem, 150 megabajtów.
I mean, I think there's a national obsession with it.
Chyba dostaliśmy na tym punkcie jakiejś obsesji. Tak, piszę na komputerze.
Yes, I do write on the computer, but only on top of it with a pen, because I don't know how to open it.
Używam go jako podkładki pod kartki, bo nawet nie wiem, jak go uruchomić.
It's beyond mania.
To nie mania, to fetyszyzm.
It's become a fetish.
I have a wireless modem as well, a radio modem that I use once in a while.
Mam też modem bezłączowy i radiowy. Używam go właśnie teraz.
Modem?
Modemy?
Oh, I don't know.
Nic mi to nie mówi.
I guess I have a modem. What is that?
Chyba mam jakiś modem, ale nie wiem, co to w ogóle znaczy i zresztą wcale nie mam zamiaru wiedzieć.
I don't even know what that is. I get very squeamish. I don't like to know what the innards are of anything.
Several of my books have been put on CD-ROMs now, and I don't even know what the hell that means, is I just make the money.
Niektóre moje książki ukazały się na CD-ROMach, a ja nie mam bladego pojęcia, co to jest. Ale najważniejsze, że płacą honoraria.
People kept saying, if machines ever learn to play chess, then they'll be intelligent.
Niektórzy ludzie twierdzili, że kiedy maszyny będą umiały grać w szachy, to będą miały własną inteligencję.
Well, they do play chess now. They said, well, when machines can learn how to recognize human speech, then they'll be intelligent.
Teraz grają, a ludzie mówią, że staną się inteligentne, kiedy zaczną rozpoznawać ludzką mowę.
Well, they do recognize human speech now.
Niektóre już rozpoznają. Dzień dobry, Charlie. Dzień dobry, Frank.
And we're continuing to come up with ways to differentiate our intelligence from the machines we've done.
Wciąż staramy się podkreślić różnicę w inteligencji naszej i maszyn, które sami stworzyliśmy.
And you know something? We're running out of room to dance.
Our technology is becoming us to a huge degree.
Technologia komputerowa stawia wobec nas konieczność odpowiedzi na nowe pytania.
We're going to begin to ask ourselves the question, what is it to be a human being?
Co to znaczy być istotą ludzką? Co takiego jest w człowieku, czego nie ma maszyna?
And it's going to be something separate from what the machine can do, from what the computer can do.
Czego ona nie jest w stanie zrobić?
Some people just sort of disappear head first into their computers.
Niektórzy ludzie powariowali już całkiem na punkcie komputerów, zamykają się z nimi w pokoju i nie wychodzą całymi miesiącami.
You see the soles of their feet go in. You don't see them again for weeks or months.
If you asked me to give up my computing elements and the network and all of that, I just couldn't function.
Jeśli bym miał zrezygnować z posługiwania się komputerem i z dostępu do sieci, to nie potrafiłbym normalnie żyć. Jeśli ktoś zacznie żyć wyłącznie w świecie komputerowym, to na pewno nie jest to nic dobrego.
Seductive, almost addictive thing, getting involved in the computer world. And it's not entirely a positive thing.
Komputer to tylko dodatek do życia.
I can be away from my computer for hours at a time, but it doesn't seem I can go for a full day.
Mogę przez kilka godzin nic nie robić przy komputerze, ale całego dnia bym nie wytrzymał.
Technology is becoming mainstream, but at the same time, it's being designed in such a way so that the humans don't necessarily have to go to engineering school or get computer science degrees.
Technologia komputerowa staje się coraz bardziej dostępna wszystkim ludziom. Mam na myśli, że ludzie wcale nie muszą się uczyć obsługi komputerów na studiach czy w szkole. Dzięki temu liczba zainteresowanych rośnie.
It's becoming much easier to use, and therefore it's becoming much more mainstream.
Have we been mesmerized by the promise of computerized utopia?
Czyżby skusiła nas idea komputerowej utopii?
They used to say that you'd have this one big computer running the whole house, and you'd sit there and you'd program in everything about your life, and then this one computer push one button and it would run your whole life.
Kiedyś ludzie twierdzili, że będziemy używać wielkich komputerów, które będą kierowały całym naszym życiem. Jednak okazało się, że lepszym rozwiązaniem jest wiele mniejszych komputerów, z których każdy można programować oddzielnie, do wykonywania różnych funkcji.
But the way it really works, we have all these little chips. Every appliance has its own chip, and you program each thing separately, and it makes more sense that way, and you have much more flexibility and much more control.
To daje nam większą elastyczność i kontrolę.
Computers are very good at coming up with new ways of modeling and experiencing portions of reality that you can't experience directly on your senses.
Komputery są znakomite wtedy, kiedy chcemy poruszać się w rzeczywistości, której nie możemy doświadczyć bezpośrednio za pomocą naszych zmysłów.
They can imitate television, they can imitate books, they can imitate music.
Komputery imitują telewizję, książki, muzykę, po prostu stwarzają różne rzeczy, wykorzystując ich opis.
Their whole content is about simulating things from descriptions.
I think that now everybody is going to have to be computer literate.
Moim zdaniem w dzisiejszych czasach każdy musi się znać na komputerach.
It would be almost as bad as not knowing how to read and write in the next 3 or 4 years if you can't use a computer.
Jeśli za 3-4 lata ktoś nie będzie umiał ich obsługiwać, to nazwiemy go analfabetą.
I suppose I am a computer-resistant person.
Ja jestem chyba osobą odporną na komputery. Nigdy o nich nie myślałam i nie zastanawiałam się, czy są mi naprawdę potrzebne.
I never really thought of it in a phrase like that before. I never really thought of it as like a syndrome or me needing to go to some sort of a support group, but some feelings are coming up now.
Co prawda ostatnio trochę nad tym myślę.
In the same sense that Henry Ford's car turned us into a nation of people who were obsessed with cars, we've never gotten over that.
W pewnym sensie z komputerami jest tak jak z motoryzacją. Koncern Forda wywołał swojego czasu obsesję na punkcie samochodów.
To some degree, the West and the whole world, I think, is going to go through a period of computer infatuation, and no one knows if we're ever going to come out of it.
Teraz cały świat, wschód i zachód, będzie musiał przejść przez okresy fascynacji komputerami. Nikt nie wie, dokąd nas to zaprowadzi.
There is a revolution taking place, and the digital technologies are impacting us on many, many different levels.
Jesteśmy świadkami cyfrowej rewolucji, rozwoju nowych technologii numerycznych wdrażanych na wielu poziomach życia.
They're changing the way we do business.
Dzięki nim zmienia się charakter naszej pracy i całego życia, zmienia się sposób myślenia i nasz stosunek do innych ludzi.
They're changing the way we live. They're changing the way we think about our relationship to other people.
I wonder if we won't get to a point where we literally can't function without the chip, without the implant, without going home and plugging in each day and updating yourself.
Zastanawiam się, czy przyjdzie taki dzień, kiedy zdamy sobie sprawę, że bez komputerów nie potrafimy żyć, że musimy za nimi siadać zaraz po powrocie do domu i sprawdzać, co mamy zaplanowane na resztę dnia. W tym kierunku zmierza obecnie nasza ewolucja.
That's where I think our evolution is heading at the moment.
Computers won't be so prevalent in the sense that we now have to sit down and squint into a flickering screen or worry about carpal tunnel syndrome and bad radiation that renders us all sterile.
Komputery nie staną się zagrożeniem dla ludzi. Wszyscy nas straszą, że albo oślepniemy od wpatrywania się w migoczący ekran, albo staniemy się bezpłodni od promieniowania. Tymczasem na przykład w samochodach jest wiele komputerów, tylko nie zdajemy sobie sprawy z ich obecności.
I think that they will recede into the background in a way that, there's numerous computers in your car, but you're not aware of them.
Myślę, że to jest droga postępu w tej dziedzinie. Poza tym myślę, że dzięki komputerom zmienił się całkiem charakter ludzkiej komunikacji.
And I think that's what's going to happen. And I think what's left is how they've changed the way we communicate.
Computers are not typewriters.
Komputery to nie maszyny do pisania. Dzięki nim możemy stworzyć pewne miejsce, środowisko, w którym możemy wymieniać poglądy z innymi ludźmi.
Computers can create a place, an inhabitable environment where mind can meet other mind. They're more like the telephone, typewriter.
Komputery można by porównywać raczej do telefonów niż do maszyn do pisania.
A computer that isn't hooked up to anything
Komputer od niczego nas nie uzależnia. On po prostu umożliwia ludziom kontaktowanie się ze sobą, tworzy nową sieć nerwową całego świata.
is being misused as far as I'm concerned. I mean, computers are there to be connected with one another and to create the neurology of the world.
Czy to znaczy, że jesteśmy połączeni?
What does it mean to be wired?
When you moved from a typewriter to a personal computer, we would refer to that as getting wired.
Kiedy przesiadasz się sprzed maszyny do pisania do komputera, zyskujesz możliwość porozumiewania się z innymi.
Wired is really about communications.
To po prostu kwestia komunikacji.
When hotels have data ports like this Flying Sheraton, we're more apt to stay there.
W nowoczesnych hotelach istnieją pokoje komputerowe, sieci, do których można się podłączyć.
Getting plugged in, being connected, the global village.
Jesteśmy podłączeni, tworzymy wielką rodzinę.
As long as you've got a modem, you're part of the community.
Jak długo masz własny modem, jesteś częścią wspólnoty.
The internet itself is probably the largest working anarchy that's ever been devised on planet Earth.
Globalna sieć komputerowa to prawdopodobnie największa anarchia, jaka kiedykolwiek istniała na planecie Ziemia. Do diabła z prawem, precz z porządkiem, do diabła ze wszystkimi i ze wszystkim.
The way a computer bulletin board system works is that lots of people can use the same line to communicate their ideas.
System sieci komputerowej oparty jest na zasadzie, że wielu ludzi wymienia poglądy po tych samych liniach. Możesz dzięki kilku przyciśnięciom klawisza przeczytać czyjś list, wysłać odpowiedź, poznać kogoś nowego, zaprzyjaźnić się.
You can actually chat, just by chat, I mean, typing in words on your keyboard in real time, which means that you will watch the letters scroll across the screen, or you can read something and then what's called post, you make a response to it, and then, someone will post after your post and respond to What they said and so on and so forth.
Możesz prześledzić całą dyskusję na jakiś temat, który akurat cię interesuje.
So it's like reading a little history of a discussion of a particular topic.
Right now you have this culture of people who are just really excited and they use their computer 2-3 hours a day just to communicate with other people.
Jesteśmy świadkami powstawania nowej kultury. Niektórzy ludzie spędzają 2-3 godziny dziennie tylko na korespondowaniu za pomocą komputera.
But that's sort of like going to parties for 2 or 3 hours a day.
Dla nich to tak jakby spędzali czas na przyjęciu.
With cyberculture, it's not so much using computers as a way to communicate better with people.
Kultura komputerowa to coś innego niż sztuka komunikowania się z ludźmi. Dzięki komputerom po prostu się rozwijamy.
It's more like using computers as a way to get high, as a way to have altered perceptions of reality.
Zmienia się nasz odbiór rzeczywistości. Dla mnie jest jasne, że jeśli ktoś spędza równie wiele czasu w cyberprzestrzeni, co w realnym świecie, zaczyna myśleć dwoma różnymi kategoriami.
You sit down and you plug into the net,
Siadasz przy komputerze, wchodzisz do sieci i możesz przez całą noc rozmawiać z ludźmi z całego świata.
and there are people all over the world, and you can talk to them all night long.
Opowieści z sieci.
I've been living a good chunk of my life in cyberspace now for about 5 years, and a lot of things have happened to me there.
Od 5 lat spędzam bardzo wiele czasu w cyberprzestrzeni. W tym czasie wiele mi się przydarzyło. Miałem długi, tragiczny romans.
I had a long tragic love affair that was almost entirely in words.
Toczyłem okrutne boje z ludźmi, z którymi się nie zgadzałem.
I've had terrible fights with people that I had no particular disagreement with, really.
People get just as emotionally invested in their online personas as they do with their relationships in real life.
Ludzie podchodzą tak samo emocjonalnie do rozmów komputerowych, jak do wszystkiego, czego doświadczają bezpośrednio.
What's lost is not feeling that warm body, you know?
Niestety czasami brakuje czyjegoś gorącego ciała, no wiecie.
The good thing about it, the luxury of it, is that you never, ever, ever have to introduce a new relationship to your mother.
Ale jest i dobra strona, przynajmniej nigdy, nigdy nie musisz przedstawiać mamie każdej swojej dziewczyny. Zawsze bałam się, że coś takiego się przydarzy.
This, to me, is a blessing in disguise.
Dla mnie to prawdziwe błogosławieństwo.
So how is your new chip?
Matka zawsze mnie pytała o moje znajome i nigdy nic jej się nie podoba.
She'll say, is she Jewish?
Może ona jest Żydówką?
Is your chip Jewish?
Takiego typu teksty.
She'll always pick on something. Well, who loves you, Mom?
Teraz odpowiadam, kocham cię, mamusiu, ale nie zaproszę cię na wesele.
But you'll never see, you can't come to the wedding. You know why? Because it's in a little box.
Dlaczego? Bo moja narzeczona siedzi w malutkim pudełku.
Any relationships that I have with women are almost, I think without exception, augmented by computer.
Wszystkie moje związki z kobietami były wynikiem rozmów komputerowych. Skończy się to pewnie tak, że wezmę ślub w internecie.
I end up, if I'm involved with someone, getting them online.
I've seen people commit suicide online, innocently.
Spotkałem się z przypadkami komputerowych samobójstw.
I mean, I had a friend who
Miałem przyjaciela, który postanowił się zabić.
decided that he was going to kill himself, and the first thing he did was to go into the computer conferencing system that he basically lived in and set loose a program that systematically went through the whole conferencing system and erased everything that he'd ever said.
Pierwsze co zrobił, to wszedł do programu komputerowego, w którym pracował i zaczął go systematycznie usuwać. Dopiero kiedy w sieci nie było po nim śladu, zabił się.
And then he killed himself.
Dwie małżeńskie pary spośród moich bliskich przyjaciół poznały się w internecie. Tam ze sobą flirtowały, ale minęło wiele czasu, zanim się naprawdę spotkali. Takie związki oparte są na inteligencji, dowcipie, pomysłowości, a nie na kolorze włosów czy zapachu perfum. To naprawdę miłość komputerowa.
Demonstrated through writing as opposed to looks and smells demonstrated through hair care products. It's real love on a computer.
Dziś wieczorem mój nowy chłopak z Nowego Jorku wraca do domu. Zaraz będziemy rozmawiać przez pocztę komputerową. Fajny przykład, no nie? Dzięki cyberbogom, że można się spotykać z ludźmi i ukochanym chłopakiem. Wielu ludzi eksperymentuje w sieci, na przykład zmieniając płeć. Kobieta może być mężczyzną, mężczyzna kobietą, możesz udawać homoseksualista albo lesbijkę. Jeśli nie jesteś na to przygotowany, możesz doznać szoku, ale ma to i dobre strony. Ludzie uczą się, jak to jest być innym i jak się kogoś takiego traktuje. Niektórzy wysyłają do sieci naprawdę obrzydliwe informacje. Pewnie nie mają odwagi stanąć z kimś innym twarzą w twarz i w ten sposób się wyżywają. Każdy system komunikacyjny ma wady i zalety. Musimy zdawać sobie sprawę z jednych i z drugich. Jeśli mam ochotę dać komuś w nos, to cieszę się na myśl, że mogę to zrobić. A jeśli dzieli nas 3000 mil, pozostają mi tylko słowa. Na szczęście w inwektywach jestem niezły. Ludzie, którzy zamkną się w samochodach, sądzą, że są niewidzialni i wszystko mogą. W sieci komputerowej swoboda jest znacznie większa. Musimy wprowadzić pewne reguły, żeby służyła ona utrzymywaniu prawidłowych kontaktów międzyludzkich. A dokąd zmierzamy? Moim zdaniem w przyszłości będziemy potrzebowali wielu sieci lokalnych. Dzięki nim uzyskamy dostęp do informacji o pracy, opiece zdrowotnej i wielu innych potrzebnych rzeczach. Będziemy mogli komunikować się z innymi ludźmi z innych miast i krajów za pośrednictwem sieci globalnej. Będziemy mieli przyjaciół na całym świecie, z którymi pewnie nigdy się nie spotkamy.
Marzy nam się informacyjna autostrada, do której każdy będzie miał dostęp. Dzięki rzeczywistości wirtualnej będziemy mogli naprawdę korzystać ze wszystkich potrzebnych nam informacji.
Interface with the information net.
W sieci komputerowej będą istnieli automatyczni tłumacze i przewodnicy, którzy pomogą nam znaleźć to, czego potrzebujemy.
This is sort of the cyberspace vision, where we would all be in this shared information net, talking to each other, automatic language translation, and people would have little creatures that would go out and find the information that they wanted, little virtual creatures.
Takie małe, wirtualne stworzonka.
I would eventually believe, I would suspect that in short order, you're going to start seeing network groups that are quite,
Uważam, że właściwie podejrzewam, że w niedalekiej przyszłości w sieci powstaną grupy ludzi silnie ze sobą powiązane. Może to dać początek nowym, komputerowym sektom.
they come up with new means of constraining their members.
A wiecie, że one zawsze żądają od swoich ludzi pieniędzy, lojalności i uwielbienia.
Interest groups that actually demand things of you. Probably money, beginning with money, then maybe some kind of loyalty oath or shading into weird net cults.
Może niedługo pojawi się jakiś komputerowy Manson albo Koresh, który będzie w stanie skusić innych swoją charyzmą i w końcu zmusić do działań na jego korzyść.
You know, the first net Manson, the first net Koresh, somebody who's actually able to sort of suck people into his net charisma and actually like force them to do things for him.
We have a lot of call for some new laws in this new territory of cyberspace.
Musimy wprowadzić nowe uregulowania prawne dotyczące cyberprzestrzeni.
I believe that in the United States we have an excellent set of laws and rules.
Moim zdaniem w Stanach Zjednoczonych mamy bardzo dobry zbiór praw i reguł, znanych jako nasza konstytucja.
It's known as the Constitution of the United States, and we need to extend that to cyberspace.
Musimy tylko zastosować ją również w sieci komputerowej.
We need constitutional protection of freedom of speech on the computer networks, and we need some kind of rules that allow law enforcement to prosecute crimes without trampling the rights of individuals.
Chcemy mieć zagwarantowaną wolność słowa oraz wszystkie prawa jednostki. Chcemy, żeby przestępstwa popełnione w sieci były normalnie ścigane.
What the government has proposed so far is something called the Clipper chip, which essentially makes it possible for you to keep your communications private from everybody but the government.
To, co zaproponował rząd, polega w uproszczeniu na tym, że masz zapewnione prawo do prywatności, ale w ograniczonym zakresie. Władze mają dostęp do twoich informacji.
That is to say, you would have perfectly encrypted communications, but if the government wanted to see what you were up to, they would hold the keys, and they could go and look.
To nic innego jak zagwarantowanie rządowi prawa do podpatrywania twojego życia przez dziurkę od klucza. Kiedy się tobą interesują, to cię sprawdzają. Nie wydaje mi się to dobrym rozwiązaniem.
I just don't think that's a good solution.
Nowe technologie zapewniają nam wolność słowa.
Technology will give you freedom of speech. Technology can do what the Constitution was unable to, even with the clearest wording ever written in any political document.
To właśnie dzięki nim będziemy dysponowali tym, co jest do tej pory tylko frazesem z politycznych dokumentów. Technologia zadba o jej użytkowników.
They still have managed to pollute it.
Sami dajemy sobie prywatność i wolność zagwarantowaną nam w konstytucji.
But technology with encryption and high bandwidth is taking care of that. It is giving us privacy and freedom that we were guaranteed by the Constitution and took boys in Silicon Valley and Bell Labs and MIT and Caltech to actually give us.
Wszystko, nad czym pracują teraz nasi naukowcy, będzie w końcu nasze i będzie nam służyć.
The people who are already there in cyberspace on a conscious level are a wild libertarian lot, by and large.
Użytkownicy cyberprzestrzeni są ludźmi o silnie rozwiniętym poczuciu wolności. Traktują ją jako ostateczną granicę, miejsce, w którym są naprawdę wolni.
There are people who went there just as in the last frontier because it was a place where they had a lot of freedom.
The cyberpunk culture started out as an underground movement,
Kultura cyberpunkowa powstała jako ruch alternatywny, jako protest.
as a counterculture culture that was, in a sense, very anti-establishment, very anti-business, that was very sort of hacker-oriented, anarchistic, and so forth.
Jej wyznawcy są nastawieni niechętnie do ustroju politycznego, do biznesu. Mają dużo wspólnego z hakerami i anarchistami. Można ich nazwać cyganerią.
It was very bohemian.
The trappings of cyberpunk are in many ways are truly radical, are revolutionary.
Poglądy cyberpunkowców są w wielu przypadkach bardzo radykalne i rewolucyjne.
I'm freely and openly confessing that I am a cyberpunk, but I don't see anything wholly new about it.
Otwarcie przyznaję, że jestem cyberpunkiem, ale nie widzę w tym nic niezwykłego.
I mean, counterculture is a very old thing.
Kontrkultury nie są nowym zjawiskiem, są co najmniej tak samo stare jak społeczeństwo industrialne.
It's as old as industrial society.
Cyberpunk, you take it apart, there's two words in there.
Jeśli zastanowić się nad terminem cyberpunk, to składa się on z dwóch członów, cyber i punk.
There's cyber and there's punk. And cyber means
To pierwsze oznacza komputer, związek człowieka z maszyną, ludzi myślących jak maszyny i maszyny myślące jak ludzie.
computer, having to do with the fusion of man and machines. People thinking like machines, machines thinking like people.
I always wish human beings luck, and from what I hear about the cyberpunks and all that, is that they're no more vicious than you were as a hippie.
Z reguły jestem przychylnie nastawiony do ludzi. Z tego co wiem, cyberpunkowcy nie są bardziej groźni od nas, kiedy byliśmy hipisami.
The punk aspect has to do with the counterculture.
Słowo punk wskazuje na powiązania z subkulturą. To rodzaj ewolucji od cyganerii poprzez bitników i hipisów do punkowców.
There's this sort of evolution from bohemian to beatnik to hippie to punk.
Następnym etapem będzie generacja X, raverzy lub slakerzy.
And now I guess it would be Gen X or raver or slacker.
I don't control the way other people who call themselves cyberpunks behave.
Nie sprawdzam, jak zachowują się inni, nazywający siebie cyberpunkami.
Every bohemia has a criminal element.
W każdej subkulturze znajdują się elementy kryminogenne.
There are people who are into cyberpunk in a major fashion, who are into things like breaking into the telephone switching stations, planting computer viruses, stealing telephone service.
Są ludzie, dla których cyberpunk to moda, którzy włamują się do central telefonicznych, tworzą wirusy komputerowe, kradną informacje.
There are guys there who are not healthy.
To nie są normalni ludzie. Oto opowieści o największej katastrofie, jaka nawiedziła świat.
You know, that's the way Bohemia always is.
Subkultury zawsze takie są.
Computers and humans, separate but equal?
Komputery i ludzie, oddzieleni, lecz równi? Czy mózg człowieka połączy się z komputerem?
One of the things that I think is happening at the close of the century is this increasing fusion between man and machines.
Myślę, że jedną z rzeczy, które nastąpią w niedalekiej przyszłości, będzie wzrost podobieństwa między ludźmi i komputerami.
Machines are becoming more like people, people are becoming more like machines.
Zaczniemy przypominać maszyny, a one zaczną przypominać nas.
This, in the cyberpunk science fiction movement, that was kind of the theme that we were getting at, where you would have robots eating people's brains to get information, or people transforming themselves into computer brains.
Ten motyw pojawia się w cyberpunkowej odmianie fantastyki naukowej, gdzie można znaleźć roboty pochłaniające ludzkie mózgi, by zdobyć informacje, ludzi wszczepiających sobie mikroprocesory i inne bzdurne wizje połączeń człowieka z maszyną.
This kind of blurring of the boundary between the machine and the person.
Computers never break, but they become outdated, like people.
Komputery nigdy się nie zużywają, one się tylko starzeją, podobnie jak ludzie.
In the future, you're going to think about training them, just the way you train a person or a child.
W przyszłości będziemy je uczyć, tak jak w tej chwili uczy się dzieci.
You sort of tell them what to do and you give them feedback and they get better and better.
Będzie się im mówić, co mają robić, a one będą coraz bardziej sprawne, na zasadzie sprzężenia zwrotnego.
And that's when it gets exciting, when instead of you adjusting to them, they start adjusting to you.
To niezwykła perspektywa, zamiast my do nich, one będą dopasowywać się do nas.
I don't think a human interface can ever take its place.
Nie wierzę, żeby kiedykolwiek komputer mógł zastąpić człowieka.
I mean, you need to touch that flesh.
On jest zbyt zimny, sztuczny.
I want flesh.
Mnie potrzebny jest żywy człowiek, dotyk skóry.
Chilly. Computers are too chilly. I need to touch Skin.
Czy w końcu dojdzie do konfrontacji między komputerem a człowiekiem?
There's some dire predictions in which the computers simply take over, and it turns out we've built the new masters and we've become enslaved.
Istnieją dziedziny, w których maszyny są po prostu lepsze. Czyżby miało się okazać, że stworzyliśmy sobie nowych władców, a sami stajemy się niewolnikami?
Computers themselves don't evolve, but the stuff that lives inside them is highly fluid and interactive and can evolve.
Komputery nie mogą same ewoluować, ale dane, które zawierają, mają zdolność przepływu i mogą to robić.
And eventually, I think, can reach the point where it starts to control the evolution of the container that it rises up in.
Myślę, że dojdziemy do punktu, w którym będzie trzeba kontrolować zmiany zachodzące w danych, w które sami je wyposażyliśmy. Czy komputer może się sam zaprogramować?
Could a computer learn to program itself?
Co się wtedy stanie?
What then?
We're very nearly to a point where the next generation of computers may have to design themselves
Zbliżamy się do chwili, w której komputery będą się same projektować, ponieważ ludzie nie będą już potrafili tego robić.
because we won't be able to do it. There are certain computer scientists who I think, and partly because they're getting older, would like to dump their brain, onto some mega disk of the future.
Znam naukowców zajmujących się komputerami, którzy na starość mieliby ochotę przepisać całą zawartość swojego mózgu na jakiś gigantyczny dysk. Jest to tak wielka ilość informacji, że w obecnej chwili taka operacja nie jest jeszcze możliwa.
But if you work it out in terms of the amount of information that actually has to be sent, it's intractable right now.
Myślę, że przez jakiś czas nie musimy się tym zajmować.
I don't think we have to worry about it for a while.
One of the
Ludzie zajmujący się komputerami mają nadzieję tchnąć życie i inteligencję w swoje maszyny.
things that computer workers sort of hope to do is to pass the torch of life, the torch of intelligence onto the computer.
To niczym kolejny krok w ewolucji.
It's like a new step of evolution almost.
If machine thought, quote, exceeds human thought, then I'd rather be a machine than a human, and we might as well kind of hand it over to them.
Jeżeli maszyna miałaby myśleć lepiej od człowieka, to chyba wolałabym nią być. My, ludzie, moglibyśmy je w pewnym sensie wyręczać.
And I mean, so what?
Gdyby maszyny miały się stać bardziej ludzkie od człowieka, to byłabym dumna, gdyby mój wnuk miał komputerowy umysł.
Then they'll be more human than we are, and I'd be proud to have a machine be my grandchild.
Well, it's easy to get carried away with these speculations.
Otwiera się szerokie pole wyobraźni.
We can say, well, DNA is information, a machine is information, we're all just information.
DNA to informacja, maszyna to też informacja, więc ludzie są też informacją.
And yet you go outside and you look at like a tree, and the bark is just so incredibly complex.
Wychodzisz na zewnątrz, spoglądasz na drzewa, których kora jest niesamowicie złożoną strukturą.
You look at the sky and just these wonderful fractal textures of the clouds.
Patrzysz na niebo i widzisz chmury przypominające fraktale.
The universe has been running for billions of years.
Wszechświat liczy sobie miliardy lat. Lubimy sobie wyobrażać, że kiedyś będziemy umieli stworzyć to wszystko we wnętrzu jakiejś wielkiej machiny.
We like to fantasize and imagine that we're going to be able to create all of this inside, this 40 gig metal box, and it's not going to happen.
A tak się nie stanie. Nigdy.
It never will happen.
As long as we understand that the technology is really no more than a fancier stick to dig in the mud with, as long as we understand that we are the instrument.
Dopóki rozumiemy, że technologia to tylko lepsza łopata do kopania ziemi, że to my, ludzie, dzięki naszym umysłom i sercom mamy zdolność korzystania z komputerów, ze statków kosmicznych czy satelitów.
The human being, the human mind, the human heart is the instrument which uses this computer, that uses this spaceship, that uses this satellite.
Dopóki postęp techniczny nie obróci się przeciwko nam, mamy szansę na wspaniałą przyszłość.
As long as we don't mistake our technology for us, there's a potential for a beautiful union there.
Nie można tylko zapomnieć, że za całą tą techniką stoi człowiek.
But we must never forget that the human heart is at the center of the Technological maze.
From the Stone Age to the Information Age, human beings have made big leaps along the way.
Uczyniliśmy wielki krok od epoki kamiennej do ery informacji.
Now, as we move into the future, humans and computers are evolving together.
Teraz ludzie i komputery będą już rozwijać się wspólnie. Może się okazać, że ludzie, nie potrafiący używać komputerów, staną się niczym Neandertalczycy, ślepym ogniwem ewolucji.
It may wind up that humans who can't use computers will become the new Neanderthals, left behind by evolution.
Jak powiedział Bogart w Casablance, to może być początek pięknej przyjaźni.
Like Bogey said in Casablanca, this could be the beginning of a beautiful friendship. And it's a good thing, too, because the future is where we and our computers will spend the rest of our lives.
To dobrze, bo przyszłość jest miejscem, w którym my i komputery spędzimy resztę naszego życia. Dystrybucja Zone Vision Poland. Opracowanie wersji polskiej Studio Company Warszawa. Tłumaczenie tekstu Paweł Oglęcki. Czytał Jacek Jarzyna.